Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i moim gościem jest gość z daleka, z gminy Szerzyny, wójt tejże pięknej, słonecznej i skąpanej w pieniądzach gminy, pan Grzegorz Gotfryd. Dzień dobry.
Dzień dobry panu redaktorowi, dzień dobry naszym radiosłuchaczom i oglądającym nas za pośrednictwem Kuriera Tarnowskiego.
Pięknie. Panie wójcie, pierwsze pytanie. Kilka dni temu odebrał Pan w urzędzie, w urzędzie, w ratuszu, w jednostce podległej Urzędowi Marszałkowskiemu promesę, kolejne pieniądze dla gminy Szerzyny. Proszę powiedzieć, jaka to kwota i na co zostanie ona spożytkowana?
Pakiet edukacyjny województwa małopolskiego jest znaczącym wsparciem w dwóch obszarach. Po pierwsze to doposażenie naszych placówek. Wśród licznych wydatków i kosztów funkcjonowania oświaty nie zawsze możemy pozwolić sobie na zakup sprzętu, na zakup wyposażenia. I siedemdziesiąt pięć tysięcy, które dzisiaj otrzymaliśmy, będzie nam służyło do tego, żeby doposażyć sekretariaty wszystkich placówek oświatowych. Ale także druga część tych środków to środki po to, żeby młodzież, która w tym okresie pandemii, w okresie, kiedy mieliśmy do czynienia ze zdalnym nauczaniem, a więc brakowało fizycznego kontaktu uczeń-mistrz, żeby te braki można było nadrobić w postaci zajęć, dodatkowych zajęć z tych przedmiotów, które będą później objęte egzaminem ośmioklasisty.
Z dużym wyczekiwaniem albo przebierają nogami strażacy z O S P Swoszowa w oczekiwaniu na nowy samochód?
Tak, strażacy bardzo się cieszą. Samochód jest w trakcie realizacji. To zamówienie zostanie zrealizowane w tym roku. Bardzo się cieszą. Byliśmy wspólnie ze strażakami w zakresie już takich szczegółów związanych z wykonaniem tego samochodu, gdzie skrytki na określony sprzęt, jakie kolory również biało-czerwone, ale dodatkowo dochodzą nam również doposażenie zewnętrzne tego, tego pojazdu, oznakowanie jego, więc to są takie elementy, które nadają też każdemu samochodowi pożarniczemu walor estetyczny.
No biało-czerwone chyba.
To zostało już ustalone i czekamy, aż wykonawca zrealizuje lekki samochód ratowniczo-gaśniczy o, o wartości blisko pół miliona złotych.
To ważna rzecz dla miejscowych druhów. Obok też jest remontowana droga. W sumie remontowanych jest pięć kilometrów dróg w ramach usuwania skutków klęski żywiołowej, skutków powodziowych.
Te wszystkie drogi zostaną wykonane i zrealizowane w tym roku?
Taki jest zamiar i taki jest nasz obowiązek. Podpisana umowa dotacyjna z wojewodą małopolskim. Dzięki środkom, które pozyskaliśmy z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, daje nam możliwość wykonania pięciu kilometrów niezbędnych remontów. Pod warunkiem oczywiście, że ten, ten remont, ten zakres robót musi być zrealizowany w tym roku. Prace trwają, pogoda jest sprzyjająca, aura jest dla nas łaskawa. Wykonawca również sprężył się, jeżeli chodzi o obsadę kadrową ekip prowadzących równolegle pracę na kilku odcinkach dróg, a więc wszystko wskazuje na to i daje rękojmię, że końcem następnego tygodnia będziemy już mieli ukończony remont. pięć kilometrów, nowa nawierzchnia asfaltowa, drogi zniszczone i tutaj moje słowa szczególnego podziękowania na ręce pana posła Wiesława Krajewskiego oraz pana wojewody Łukasza Kmity za przydział dotacji, bez której nie bylibyśmy w stanie zrealizować tak ważnego przedsięwzięcia.
Panie wójcie, zapewne radni już głowią się nad budżetem, co tam wsadzić do tego projektu, który pan im zaproponował. No, niczym będzie sesja budżetowa. Powiedzmy o tym wstępnym planie, w tym rysie pierwotnym, jakie są plany inwestycyjne i plany wydatkowe gminy Szerzyny w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie też rokiem trudnym z punktu widzenia finansowego. Widzimy, że zarówno zjawisko inflacji, jak i wzrost najniższego wynagrodzenia skutkują tym, że te wydatki niestety rosną. Ale mamy zakontraktowane wiele inwestycji, które jest realizowane, które będzie kontynuowane w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Nie tak dalej jak przed dwoma tygodniami podpisaliśmy umowę na blisko osiem milionów złotych na wykonanie w ramach Polskiego Ładu dwóch nowych dróg gminnych, oświetlenia ulicznego, chodników, placów, parkingów. Bardzo duże zadanie, które będzie, będzie realizowane w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i kontynuacja zadań, które zostały rozpoczęte, a więc kompleks rekreacyjny w Szerzynach, budowa bloku, ukończenie i oddanie, budowa przedszkola i żłobka, ukończenie i oddanie, nowe nawierzchnie, ukończenie również rewitalizacji klasztoru w Ołpinach i także, czego jeszcze nie ma w budżecie, a budżet jest dokumentem żywym, który się zmienia w ciągu całego roku, będziemy ubiegali się o wsparcie również na budowę nowych obiektów sportowych, rekreacyjnych i ten dokument będzie na pewno zwiększał się po stronie wydatków w ciągu roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Nie pamiętam dokładnie, w której miejscowości, ale odpalił pan na swoim Facebooku, gdzie dosyć aktywnie, nie ma w sumie dnia, gdzie nie wrzuca pan pozytywnych wiadomości na temat funkcjonowania gminy Szerzyny. Wrzucił pan informację, że milion złotych zostanie pozyskaliście na budowę Orlika kompleksu sportowego. Proszę powiedzieć, w jakiej miejscowości i jakie jest generalnie założenie tej inwestycji?
Może nie budowę, a remont, kompleksowy remont obiektu, który
Niektórzy budują za taki milion, więc spodziewam się, że będzie remont na wypasie.
Zakładaliśmy, że, że aktualny wzrost cen może powodować później niedobór środków, w związku z czym jest to projekt oszacowany. Jest to zadanie związane z kompleksowym remontem. Ten program pilotażowy ministra sportu i turystyki sprawia, że będziemy mogli kompleksowo wyremontować Orlik, który przypomnę, że w dwa tysiące dziesiątym roku, trzeciego maja, został trzy miesiące po otwarciu całkowicie zniszczony przez powódź. I od tego momentu te prace, te zabiegi jeszcze mojego poprzednika skupiły się tylko i wyłącznie na jego poprawie, natomiast nie mieliśmy nigdy środków finansowych, które by umożliwiły kompleksowy remont, a więc całkowite zerwanie tej nawierzchni Orlika, która przy powodzi została odwinięta. Następnie wymiana całej podbudowy ze względu na zamulenie. Dzisiaj po opadach przez dwie godziny woda utrzymuje się na Orliku, drenaż nie funkcjonuje, więc musimy na nowo tą całą infrastrukturę, która jest pod Orlikiem, wykonać. Także wymienimy oświetlenie na energooszczędne, L E D owe, poprawimy drugą część poliuretanową, bo jednak dwanaście lat upływ czasu robi swoje. Orlik przejdzie generalny lifting.
I tak nie jest rekordowe zniszczenie inwestycji świeżo oddanej. Ja pamiętam takie otwarcie w Dąbrowie Tarnowskiej, takiej hali dla łuczników. Otwieraliśmy ją chyba w środę w, czy we wtorek, a w sobotę już stała ona pod wodą, więc, więc to i tak udało się, chociaż że trzy miesiące ktoś mógł skorzystać z tego Orlika. Przejdźmy do kolejnej e, ważnej kwestii dotyczącej gminy Szerzyny. Wspomniał Pan o tym e, obiekcie rekreacyjnym, e, który ma powstać w Szerzynach. To chyba w sumie było jest dofinansowane w ramach środków z Polskiego Ładu. Proszę Panie Wójcie powiedzieć, czy coś więcej już wiadomo na temat tego projektu, kiedy będzie ewentualnie finał prac. No i proszę przypomnieć naszym widzom główne założenia tej przyszłej perełki turystycznej gminy Szerzyny.
Projekt jest realizowany, panie redaktorze, w trybie zaprojektuj, wybuduj. W tym roku po podpisaniu umowy trwały prace projektowe związane z przygotowaniem niezbędnej dokumentacji. Jesteśmy obecnie na etapie uzyskiwania pozwolenia wodnoprawnego i chcemy jeszcze w tym roku, żeby pozwolenie na budowę uzyskać na ten obiekt, żeby wykonawca uzyskał pozwolenie na budowę i na przełomie roku wbicie symbolicznej łopaty. Realizacja zajmie nam około półtora roku. Myślę, że tutaj nie będzie żadnych niespodzianek.
Przed wyborami wójt zdąży, w tym dobrze, że przesunęli wybory na wiosnę dwa tysiące dwudziestego czwartego, to może się uda uroczyście przed dzień przeciąć wstęgę otwarcia.
Niezależnie od decyzji Sejmu, założenia i umowa, która została podpisana z wykonawcą w sierpniu, a więc jeszcze nie mieliśmy, nie mieliśmy do czynienia z terminem przesunięcia wyborów, opiewała na koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Wykonawca będzie chciał dochować tego terminu, jeżeli nie będzie żadnych niespodzianek na gruncie. Kompleks obejmujący cztery hektary, z czego jeden hektar powierzchni wody użytkowej, domki, pole namiotowe, pole pod kemping, plaże, ścieżka edukacyjna, obiekt gastronomiczny, domek do, do zamieszkania, do, do wypoczynku, tężnia solankowa, pole do piłki plażowej, mały amfiteatr, zaplecze gastronomiczne, zaplecze socjalne, a więc kompleksowe podejście do turysty.
Matko z córką można powiedzieć, że to, co pan wójt wymienił, to nie, niektóre gminy w ogóle nie, nie mogą pomarzyć, żeby w całej gminie do kupy zebrać tego typu ośrodki, tego typu miejsca, gdzie właśnie jest gastronomia, tężnia, plaża i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, panie wójcie, płyńmy do brzegu. Na pewno nie będziemy się już widzieć przed świętami, dlatego ta kamera jest pana. Czas na pierwsze w ramach Cafe Tarnów życzenia dla mieszkańców.
Życzę Państwu, by te święta Bożego Narodzenia były świętem zadumy, refleksji, miłości, by Boża Dziecina przyszła do każdego i do każdej z Was, by otaczała swoją opieką, dawała siłę, dawała również poczucie bezpieczeństwa w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wszystkiego co najlepsze, najpiękniejsze, najradośniejsze.
Bardzo piękne życzenia. Dziękuję, panie wójcie, za odwiedziny, za poświęcony czas. Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów był wójt gminy Szerzyny, pan Grzegorz Gotfryd. Do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie. Do miłego zobaczenia.